Kylie Jenner wielokrotnie krytykowana była za to, że zbyt intensywnie korzysta z instagramowych filtrów. Zdjęcia z tegorocznego Paris Fashion Week, na którym pokazała się w naturalnej odsłonie, wywołały zatem burzę. Modelka eksplodowała i zalała się łzami, posiadaczka jednego z najczęściej obserwowanych profili na Instagramie, Kylie Jenner, popularność zdobyła dzięki Z kamerą u Kardashianów. Tak jak swoje znane siostry, jest co rusz krytykowana za rozmaite korekcje chirurgiczne i używanie zbyt dużej ilości filtrów. Najczęściej nie komentowała tego w żaden sposób, hejtu stało się jednak zadość, Kylie Jenner na zdjęciach bez filtrów. Podczas tegorocznego Paris Fashion Week modelka postanowiła pokazać się w naturalnej odsłonie. Nie nakładała zwyczajowej ilości makijażu i postawiła na bardziej zachowawczy look. Mimo to spotkała ją krytyka, fani i eksperci zauważyli, że Jenner zbyt odważnie eksperymentowała z wypełnieniami w miejscu pomiędzy oczodołami a policzkami. Nie było tego widać w przypadku zdjęć z filtrami, które gwiazda publikuje na Instagramie. Kylie Jenner wybuchła płaczem przed kamerami. W jednym z ostatnich odcinków Z kamerą u Kardashianów widzowie byli świadkami rozmowy pomiędzy Kylie a jej siostrą, Kendall. Obie są niezwykle popularnymi modelkami, więc mają swoje doświadczenia z hejtem. W pewnym momencie młodsza z sióstr nie wytrzymała i zaczęła żalić się na docinki, które zdołała przeczytać na swój temat. Z jej oczu zaczęły lecieć łzy, jak wyznała przed kamerami, najmocniej dotyka ją to, że ludzie będą przeciwko niej niezależnie od jej decyzji, jakkolwiek by się nie pomalowała, lub zdecydowałaby się nie malować, będzie słyszeć głosy sprzeciwu. Ciągle słyszę o sobie naprawdę niemiłe rzeczy, powiedziała. Kendall wsparła swoją siostrę, przypominając jej, że cała rodzina Kardashianów musiała mierzyć się z nieprzychylnymi opiniami zawistnych osób. Dzięki pokrzepiającym słowom siostry Kylie udało się uspokoić.